Jedz.
A co to, mamo?
No, chciałeś kiwi.
Jakie?
Zielone.
No właśnie, może takiego smaku mu potrzeba było, tak?
No.
Spać się chce Kubuś, co? Za wcześnie wstałeś dzisiaj chyba.
Chyba tak.
O której? O piątej?
Nie nocy.
W noc? A, no właśnie, w nocy było...
Ja była noc tu.
Była, była noc, było.
U babusi i u nas.
U babusi <laughs> była noc i u nas też, tak. Była noc ciemno. I co tak wstałeś? Czemu tak ci się śniło? Chyba jakieś, chyba jakieś światło, albo straż, albo łoś.
Czas.
Straż ci się śniła, aha.
Tak.
Ci się śniła straż i się obudziłeś o piątej.
Mm.
Ojej, ojej.
Mm.
Piątej się obudził Kubuś wcześnie, tak?
Bardzo wcześnie.
No trudno.
Bo a głowa cię nie boli?
Nie.
No.
Dobrze. I co jeszcze może ci się śniło?
Już nie.
Przedszkole. A już nie. To całe szczęście. To już nic.
Ale zajadł.